Jo, siemanko, z tej strony Artolopeli, witam was w następnym filmie na moim kanale, jestem w Adopt Me z Kecajem.
Siema, hejo!
Dobra, więc ja już telepnę się, idziemy do domu. I oczywiście ja mam kota, Kecaj ma jajko, bo dopiero dzisiaj zaczął grać w Adopt Me, ale i tak ma bardzo duży poziom.
Tak, bo w Robloxa dopiero dziś zacząłem też grać.
No, ale u niego już jest chyba film z Robloxa z Pizza Place.
Tak.
Oczywiście subskrybujcie kanał Kecaja, subskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę do góry.
O, coś sobie tutaj, coś mi 20 kasy ktoś mi dał, wiesz?
Czy ja... Ja mieszkam w tym różowym domu? Nie, nie, nie.
Nie, ty mieszkasz w zielonym, mówiłeś.
No mówiłem. A, to tak, chyba tu. Tak, bo ja mieszkam w zielonym i to już na zawsze będę musiał mieszkać w zielonym, aha. Dobra, i teraz ty masz jakąś potrzebę? Czy coś?
Nie, ale mam biały ekran.
A no bo obydwoje mamy biały ekran, bo jesteśmy w domu, okej. I teraz ja cię wydropnę, pick-upnę. A, dobra, już cię piknął. Ej, czekaj, no, ja nie chcę ciebie myć. Ty sobie usiądź i czekaj, zobaczę, czy masz jakąś... Chcesz do szkoły? Nie, kot chce do szkoły.
Ale wiesz co?
Wszystko na razie chce kot. Ej, ty masz jakieś
Ja muszę się umyć. Ale to chyba już nie, chyba już nie.
A to idź! To idź tam, umyj się. Idź tam, tu jest to ten. I się umyj. Dobra, a ja tu muszę kota nakarmić i napoić. Dobra, jeszcze shower on chce. On się...
Jest. A co to jest ta książka? Aha, do szkoły muszę iść.
No, ale nie pójdziemy.
Czemu?
No, nie wiem. Chyba... Albo dobra, skoro tak chcesz. Czekaj, bo on się myje, to chwilę. Dajmy mu się umyć. I dobra.
To kot?
Aha, to dajmy nawigację do szkoły.
Ej, a daj się zmienić ten.
Co?
Kolor ściany mojej w pokoju.
Dobrze, dobrze, to ja już...
Bo ja chcę mieć czerwony.
Ale dobrze, i teraz wallsy. Dobra. Ej, wybierz sobie.
Mhm. O, ale wiesz, jaka jest fajna? Oj.
Nie, bo się przesuwasz strzałkami.
O, ale ta jest fajna. Aha. Okej, to daj mi. A ta ryc.
Nie z mieczami chcesz?
Tak, z mieczami jest ładna.
Tak, dobra, jest wszystko ok.
Wow, fajna.
No i masz, to jest twój pokój. W takim razie i bak.
A daj mi jakieś zabawki kup.
A, dobra. To zobaczymy. Tylko to coś, to biurko chyba usunę.
No, a za darmo. A, to szkoda. A to coś innego usunąłeś.
A, no, nie wiem. I tutaj to ci w ogóle... Tu jest coś, ale nie wiem, co to jest, więc to wszystko posprzedaję. Tutaj te biurko. Dobra, łóżko masz takie.
O, a tu.
Nie, nie, nie idź do party, nie idźmy.
Okej, nie, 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 nie.
Dobra, i teraz staff. I teraz Mothers League.
Tropical Pets. I co chcesz?
Pokaż. Ale że co?
Nie wiem.
Ja chcę mieć jakieś zabawki, klocki.
Baby stuff. O, jest baby stuff.
Baby. Tak? Gdzie to położyłeś?
Box of Toys. Chcesz?
Tak, takie jest super. A drogie.
Nie, starczy mi kasa oczywiście przecież.
Na środku? Przesuń to tutaj do rogu.
Nie, nie, nie. Tak, przesuwam. Przesuwam. I tak?
O, super.
Ale jeszcze bliżej ściany można dać. Dobra, jest najbliżej ściany jak można.
Okej, fajnie.
I chcesz jeszcze.
Przesuń mi to łóżko, żeby było.
Gdzie?
A nie da się kupić. Dobra, przesuń mi, żeby z tymi zabawkami się stykało.
A, dobra, dobra. Jeszcze ja obrócę.
O, tylko żeby się z zabawkami stykało. O tak.
Nie, o tak. Dobra, teraz jest dobrze.
Super jest.
I teraz może coś porozrzucane na podłodze chcesz? Baby stuff jeszcze raz pójdziemy. Gdzie jest baby stuff? O, jest. Dobra, tutaj są jakieś. Ej, ej, to chcesz?
No to. A Bounce Castle jest ładne. Bounce Castle chcę.
Zobaczymy, jakie to duże jest. Oby małe. O nie, zbyt duże.
Nie, to jest za duże, to nie.
Sell. Dobra, nie kupujemy. Dobra, taki jest fajny. Podłogę ci jeszcze dam inną. Co?
Dobra, już nic.
Podłogę ci dam inną. Jaką chcesz podłogę?
Białą.
Taką?
Mhm.
Dobra.
I jeszcze ty, jeszcze, no to daj mi ten taki jeszcze.
Łóżko mogę ci dać inne.
O, to na pewno, bo łóżko jest brzydkie.
A, dobra. Czyli idziemy do baby stuff. I jeszcze raz bierzemy normal, basic.
Mhm. A gdzie są łóżeczka?
No, są takie dobre. Tu. A tu normal i piętrowe. Takie z daszkiem.
A nie ma takiego dla dorosłego?
Dla dorosłego dziecko nie może iść.
Szkoda.
Mogę ci dać takie dla peta.
Dobra, to zostaw.
<gasps> Ale drogie.
Ale drogie.
<laughs> A jednocześnie powiedzieliśmy. No dobra, więc to tyle. I tutaj chcesz iść do szkoły?
No, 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 chętnie.
Nie, kot chce. Kot chce iść. Ty też?
Jak kot. Znaczy, to jest chyba do szkoły, co nie?
No, aha, dobra. A no, ty chcesz, dobra, nawigatę to z szkoły. Czekaj, ja cię pick upnę.
Mam plecak?
Tylko kota też pick up zrobię.
Aha. Plecak. A to ja te, a starter egg ja nie mogę sobie że założyć, żeby był moim petem?
Możesz, czekaj, tu. Tylko nie możesz go nosić jako dziecko, okej. I?
Jest.
O ja, to ja sobie nawigację do szkoły włączę jeszcze raz.
O kurczę.
Ej, czekaj, bo już nie ma. Ty chcesz nadal do szkoły? Chyba do kampingu.
Tak, teraz do kampingu chcę, bo teraz mam taki las.
Dobra, to biegniemy do kampingu. No co, później za chwilę będziesz chciał spać. O, mówiłem, już chcesz spać.
A. <laughs>
Dobra, później się prześpimy, w szkole się prześpimy.
Okej, spoko.
No, bo biały ekran. Ej, kosmos widziałem. Dobra. I idziemy do baby, do tego, no wiecie, jak to się nazywa?
Do kempingu.
A, tam jest dom milionera, bo światła się robią.
Mhm. A tam jest chyba jakieś party, co nie?
Może, ale dom milionera to zawsze jest jakiś party. Ej, zacięło się. Czekaj, to ja mogę, że bez ciebie będę. Ty będziesz po prostu za mną. A, bo powiadomienie, aha, to już wiadomo. Pick up i chodźmy, chodź za mną. A nie, dobra. Dobra, bo już można. A dlaczego ty dałeś emotkę?
A co, nie mogę?
Kicek R. Co ona napisała? Sprawdzę. Nie, nie, nic nie napisała.
Nie, nie, nie. To
Bo coś napisała Kicek R.
A nie, to mi się nie wyda.
Do ciebie to było.
Emma look it, I don't know, Emma 5 not ahoy, hello, hey, yes.
Co?
Czemu ty idziesz do wyjścia?
No bo tam jest ten, wiesz, przecież idziemy do tego, do jak kempingu.
Aha, to kemping jest tutaj.
Tak, no bo tutaj nie ma, no. No szkoda. Dobra, u ciebie to się szybciej, a czekaj, dobra, jesteśmy. I tam się idzie, dobra, no to tutaj ktoś coś pisze, ale nie po polsku.
No, what is 5 plus 5?
Co?
Ja nie odpiszę.
Ej, dlaczego ja niosę naraz kota i naraz ciebie? Ale dziwne. 10 ty napisałeś?
No bo ona przecież jest ten, popatrz. What is 5 plus 5? No to napisałem 10.
Aha. Ile jest 5 plus 5? Okej. Ale proste było. Ej, to chyba oni chcą, żebyśmy poszli do szkoły. A nie mamy takiego polecenia, nie mamy.
Jak? Teraz spać.
No wiem, ale do szkoły się prześpisz, no.
Spoko. O.
Czekaj, bo gdzie się.
Ty nosisz mnie na ten wózku.
Co?
No tak, nosiłyśmy, no bo założyłam.
To jest pet shop. Ale nie, nie, nie. Dobra, bo nas do kempingu chce.
A, mam kanapkę.
Tutaj coś będzie, coming soon chyba. I dobra, idziemy do tego, do wody. O, masz kanapkę. Dobra, to sobie zjedz. Później pizzę ci dam, jeśli chcesz.
Nie jestem głodny.
Dobra. Teraz płyniemy. A, chcecie shower. No to w wodzie się wykąpcie.
Jupi.
Ej, spadłeś mi!
Sobie pływam.
Ej! Gościu!
Już wracam, jestem tu przy. Już wracam. Już jadę.
Dziecko!
Ale nie, ja mogę sam iść.
To za mną chodź. Dobra. Tu jest kemping. Czekaj, bo nawigacja się skończyła.
Tak.
Ej, skończyło się to.
Ej, dobra, to ja chyba, nie wiem, ej, bo ja muszę się tepnąć do domu, a ty się do mnie tepniesz, okej?
A jak?
No dobra, przydałby się samochód, ale jeszcze nam brakuje tam trochę kasy, niedużo.
A weź mnie na rączki. A może tak zadziała, że tepniesz się ze mną?
Kicek. Nie, ale ja nie mam tutaj opcji chyba tepnięcia się.
Teraz mi się chce pić.
Oje.
Teraz chcę się wspinać. Nie, teraz chcę sobie jeździć. Teraz chcę...
Playground? Czekaj, do szpitala ktoś chce.
Ja idę do szpitala. Ja mam dużo. Ja muszę się Ja muszę spać, ja muszę się wykąpać, ja muszę się napić, ja muszę jakąś wspinaczkę i muszę iść do szpitala.
No to musimy iść do szpitala. A to ja biegnę do szpitala, bo kot też potrzebuje. To skoro dwie, więcej osób niż jedna, to muszę.
Okej.
No dobra, więc tak będzie wyglądał dzisiejszy odcinek. Po prostu załatwiamy sprawy. Dobra, jest, idziemy do szpitala i za chwilę porozmawiamy z doktorem Serce.
Doktorem Serce, tak się nazywa w tej grze?
Mhm. Tak, doktor Serce.
A to jest pet shop.
O, dostałem 20. Po co, nie wiem, nie, ale to kupię sobie samochód później.
O. O nie, nie mogę wejść.
Znaczy, a bo wyszedłeś z moich rąk.
A ja teraz... A i tak weszłem.
Dobra, jesteś w szpitalu i teraz chodź za mną. Ej, gdzie ty? No tu. Za mną. Na ręce, no dobra. Weź tędy.
Dobra, na ręce! Na ręce!
Tędy. Dobra, tędy chodź. I tu musisz być, tu.
Gdzie ja tu mam usiąść?
Mhm. Kicek yr. No, siadaj tu i się lecz.
O, jestem. Ja się leczę niby. I zobacz, co ja tu jeszcze mam.
Ale coś jeszcze ktoś chce tutaj.
No ja muszę, nie wiem, jakąś tu mam taką jakby wspinaczkę. Czy coś takiego.
No, ale dobra. I tutaj już jesteś w pełni uleczony, pick up.
Już mogę wstać, tak?
Tak.
O, to będziesz mnie news teraz.
Cat. Teraz kota dajmy, żeby kot się uleczył. I dobra, i zbieramy na już. Mogę ci kupić rowerek tutaj.
Tak? O, fajnie. A mogę sobie ten, patrz. O.
A, <laughs> bawisz się.
Aha, to wyłączam się.
Dobra, i teraz mamy. A, dobra, playgirl. A, to kot, to nieważne.
O, to powyłączam.
Dobra. Ilo. A, dobra, kotowi można dać już pick up.
O, jakaś, patrz. Jakaś...
Dobra, i teraz idziemy.
Zaproszę do familii. <laughs> Nie no, żartowałem.
Nie, dobra, gdzie ty jesteś?
To weź, weź mnie.
Czekaj, bo ja się tepnę, bo gdzieś tu jest shop.
A jak mam się do ciebie tepnąć?
Ty się no, potrafisz, dobra. Jest i tutaj ty teraz się do familii. Go. Ja się tepam tutaj. Dobra, jest tutaj. Dobra, jest. I tutaj są samochody różne, ale porozmawiamy z tym kimś, co sprzedaje te samochody.
Wow.
Showroom.
Hungry teraz.
To czekaj, to masz kanapkę.
Poczekaj, coś mam właśnie.
Kanapkę masz przecież.
Ale ja tutaj myślę, że jakąś pizzę miałem.
To ja ci dam pizzę. Czekaj, give item. From backpack. Food. Jest pizza, masz. Weź, zjedz sobie.
Teraz jest w plecaku. A, już jem.
No dobra, więc zobaczmy, jakie tu są rowery. Jest tutaj, ej, zobaczmy, za 300 na dwie osoby rower. Tutaj jest motocykl za 400.
Już się nakarmiłem? A jeszcze nie.
A ile kosztuje najtańszy samochód?
Już sprawdzam, bo 1200.
1000.
Tu jest 900. Ile masz?
O, tu jest 900, to jest najtaniej.
Okej.
No to 900 nie mam tyle. Dobra, rower chcesz?
Tak, a gdzie są?
A motocykl?
Pokaż. Dla mnie?
No,
Spoko, to motocykl. A ile kosztuje?
400, ja mam 485.
To kup mi.
No dobra. Nie wiem, zmarnować tyle pieniędzy. Rower ci kupię.
Dobra, nie, nie, no, nic nie kupuj.
Rower ma tą samą prędkość, a jest.
Chodź.
Chcesz rower?
No, mogę.
Dobra. Bój.
A jak mam go dostać?
A jaki kolor?
Daj mi czerwony.
Czerwony, pyk. Done. Dobra, jest w moim inventory. I teraz?
Jak musisz mi go dać.
O, dobra, a gdzie ty jesteś? Tu.
Tutaj.
Masz
Daj item.
give item from backpack. Tu jest ten bike. Masz.
I gdzie ja go teraz mam?
I teraz dobra. No tutaj i masz to pas. Czy jak to? Ej, bo teraz to odspawniłeś.
Okej, to i wyjdźmy może z tego.
Ale on biały wyszedł, ten rower.
A nie wiem, wyjdźmy.
Dobra, wyjdźmy i gdzie my będziemy teraz?
Nie wiem, chyba po prostu z tego wyjdziemy, bo to był szpital, nie.
Nie, to był salon z samochodem.
Ej, a gdzie ty? O, poczekaj, to ja sobie tylko zespawnię ten rowerek.
Dobra, i zobaczmy, jak działa. Teraz jeździ po ulicy.
Jest?
Nie. A spróbuj go mi dać. A, bo ty go masz na sobie.
Tak, tak.
Widzę, ale gdzie ty już jesteś?
Ja
Tutaj, a no jest, widzę, rowerek! Jaki fajny.
A nie, za trudne, ty sobie. Ale trudno.
A ja nie mogę, ja nie mogę. No weź to.
To ja sobie to wezmę.
Ale jaki ten rowerek mały. To daj pick up i będziesz sobie trzymał. Kasę zmarnowałem.
Ale co tam?
Ja sobie motocykl jeszcze kiedyś kupię. Dlaczego ty taki szybki jesteś? Dobra, chcesz kawę? A dobra, to chodźmy na plac zabaw, bo masz taką potrzebę.
Tu?
Tu.
Na most.
Mhm. Nie, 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 nie. Za mną. Tu. Plac zabaw, do placu zabaw. Ale ty na nim jeździsz.
Auć. Ałaj.
Dobra. Dobra, i gdzie ty jesteś? Tu. I teraz popatrzcie, widzowie. Damy tutaj kota i on teraz będzie tor przeszkód robił. Widzicie? Robi tor przeszkód. Może.
Ej, a ja, czemu ja się nie kręcę?
I co on teraz? Aha, cieszę się, że przeszedł ten tor przeszkód.
A czemu ja się... O, teraz się kręcę.
Dobra, ale żebyś więcej kot zrobił tego toru przeszkód, bo tylko trochę zrobiłeś.
A ja tutaj, patrzcie, patrz. O, tu jest fajne.
To spróbuj, ale on tylko te pachołki przeszedł, ten kot. To zostaniemy na placu zabaw jeszcze trochę. Dobra, fajna to jest gra, link do... Właściwie nie trzeba linku do gry, bo się nazywa... Ta gra się nazywa... Jak się ona nazywa? Adopt Me. Jest bardzo popularna, więc będzie widoczna.
Jest, ukończyłam już misję. Znaczy, A ile masz kasy?
Dobra. Ja mam... Czekaj, bo wszystko dostałem i mam 422.
A, ja mam 200, a teraz mi się spać chce.
I teraz, dobra, no chyba do domu pójdziemy, wiesz? Albo czekaj, chodźmy do pijalni, czyli ten tutaj, gdzie jest kawa. Widzisz? Tak, do tego czerwonego kubka.
Mhm.
Bo już chyba wszyscy już byli na tym placu zabaw. Do kubka!
Gdzie jest czerwony kubek?
No tutaj, no, taki duży jest. Przecież taki duży jest. I kotu kupimy picie.
No i to chyba ostatnia rzecz, którą zrobimy w odcinku.
Nie, nie, nie. No chyba, że tak. To będzie jeden z najkrótszych.
Ej, a jestem w kawiarni?
Wyszedłeś, ja też wyszedłem.
Pszczoły. Tak, nie wyszedliśmy.
No A, dobra.
Jesteśmy w środku.
Jak? W środku? Ano? Dlaczego tu są pszczoły?
Cześć, o, tu dwa, to ja sobie to kupię.
Dobra, cześć gościu. Ile to kosztuje? Bo nie chcę... Za 3 tylko, okej.
Ja sobie kupiłem.
No i gdzie jest mój kot? Bo chcę kotowi dać ten... Pets. Uruchamiam kota. Jest kot.
To ja to piję? Bo to mi nic nie spada.
Mhm. Dobra, i teraz kot się niech napije.
O, teraz...
Kicek yr.
Nie wiem.
A i teraz kto chce jeszcze kot pić? No to pije przecież to coś.
Ja też chcę pić, ale już wypiłem, więc nie wiem.
A dobra, ja już dostałem znowu kasę. Dobra, do domu pójdźmy i...
O, ja sobie...
Albo tutaj się pożegnajmy na tle pszczół. A co ta pszczoła daje?
Nie wiem, nie mogę z niej wyjść.
Ale czekaj, bo można tutaj z nią porozmawiać? Czekaj, co to jest?
Jak mam z niej wyjść?
Ej, bo można kupić coś z miodem. Tutaj można porozmawiać z tą pszczołą.
O, a tu za robuxy.
Serio? Ja tu czekaj, bo ja tu rozmawiam z tą pszczołą.
Tak, ale tutaj się kupuje to za robuxy, popatrz.
A, po co za robuxy? I można też za robuxy kupić ten, aby... Ten, jak to się nazywa?
Chodź, tu się pożegnajmy przy tej kubku.
Czekaj, bo ja z nią rozmawiam, a nie da się wycofać rozmowy. Aha, czyli za robuxy jest ten miód.
Nie da się. Da się wycofać.
Nie, dobra. A, miód, no widzę, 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 jest płatny.
A co tu jest?
Gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj na kładce. O, chodźmy tu na kładkę.
A, dobra. Dobra, to jest najlepsze miejsce, żeby się pożegnać. Oczywiście usiądziemy sobie. Czekaj. O, dobra, usiadłem. I teraz ciebie nie widać, bo ten guzik ciebie zasłania.
A, no to będzie nie.
Dobra, więc pozdrawiam was serdecznie razem z Kecajem. Jeśli chcecie więcej filmów z tej serii, oczywiście zostawcie łapkę do góry. Subskrypcję, kanał Kecaj Games, artollo.pl.
Tak.
Subskrybujcie te kanały i pozdrawiamy. Co ty napisałeś? A pozdrawiamy was serdecznie.
Pa.
Pa, pa!
Pa, pa.